Witam wszystkich. Pierwsza paczuszka od DeAgostini z nową prenumeratą serii Syrena sto pięć z przyczepą Niewiadów N dwieście pięćdziesiąt C. Pierwsze dwa numery, pierwsze elementy montażowe dwóch numerów. To jest akurat numer drugi. Część grillu, zderzak oraz numer pierwszy, pokrywa silnika i inne elementy montażowe pokrywy. Także już ruszyło. Z tego co pamiętam, to dzisiaj można również dokonać zakupów w kiosku pierwszego numeru, a potem w kiosku co tydzień. Ale w prenumeracie opłaca się lepiej. Kolejny model do składania.